Mariusz Tomaszewski, firma kipi. Znajdujemy się na targach Drema, na stoisku w strefie czystego powietrza. Firma kipi to przede wszystkim palniki peletowe, dobrze znane części klientów. To obrotowa komora spalania, wysokiej jakości rozwiązania technologiczne, które zapewniają nie tylko długotrwałe użytkowanie, ale również wygodne i sprawne użytkowanie dzięki temu, że nie wymagają tak regularnego czyszczenia. Do oferty naszych produktów dołączyła również ta oto nagrzewnica. To całkiem innowacyjne, jeżeli chodzi o nasze warunki polskie rozwiązanie, które pozwala ogrzewać biomasą, e, czyst-, pozwala ogrzewać biomasą powietrze. W środku możemy znaleźć takie rozwiązania jak odpopielanie, które zapewnia wygodną obsługę na co dzień dzięki temu, że wystarczy tylko i wyłącznie ten mobilny odpopielacz co jakiś czas wymieniać. Dodatkowo automatyczne sterowanie, cały czas palnik kipi, czyli wysoka sprawność spalania, możliwość obsługi kilku kanałów wentylacyjnych i tak naprawdę to znajduje swoje zastosowanie jak dotąd wśród naszych klientów, nie tylko w dużych halach i pomieszczeniach magazynowych, ale również w szklarniach, suszarniach czy, czy kurnikach. Dziękuję bardzo.